Trenera drużyny Ciarko PBS Bank Sanok.
No ja już wielokrotnie powtarzałem, że to jest play-off i mecze w play-offie to jest zupełnie inna historia i każdy mecz to jest bitwa i więc obawiałem się, bo już wiadomo, prowadząc 3-0, a dosyć czasem jest tak, że się już wydaje, że to już jest blisko do końca, a w play-offie jest różnie i wydaje mi się, że dzisiaj Jastrzębie zagrało według mnie, mojej oceny, chyba najlepsze spotkanie z tych czterech dotychczasowych, jakie żeśmy zagrali między sobą. A zagrało naprawdę bardzo agresywnie, a pressingiem i było to widać od samego początku przez dwie tercje. Natomiast ja myślę, że u nas, w naszej drużynie chłopcy chcieli za wszelką cenę dzisiaj to zamknąć, chcieli skończyć po prostu ten mecz, ten półfinał i widać było dużo tej nerwowości w naszych poczynaniach, dosyć dużo taką, wiadomo, że jak się bardzo chce, często po prostu to nie wychodzi, nie idzie w parze, no i nie kleiło się to wszystko tak, jakby się miało kleić, na pewno nie było takiej dyscypliny taktycznej, jaka była w tych dwóch meczach w Jastrzębiu, zdecydowanie. Mówię, no a Jastrzębie zagrało agresywnie, pressingiem i mieliśmy dosyć mocne kłopoty i tak jak tutaj powiedział wcześniej Jiří, że no strzeliliśmy bramkę w przewadze, bardzo ważną bramkę w przewadze pierwszej tercji, która no, była bardzo istotna dla całego przebiegu spotkania. Potem ta druga bramka na 2-0, a w trzeciej tercji w zasadzie no, Jastrzębie dostało się do tej sytuacji na 2-1 przed bramką, a ten trzeci gol dosyć szczęśliwy dla nas, bo to jedna bramka Pawła Droni z niebieskiej linii dosyć, można powiedzieć, szczęśliwa i w zasadzie ona zamknęła to spotkanie, bo to już reszta tam końcówkę dopiero panowie wytrzymali, zbronili, a ten gol dopiero zdobył mecz, to
A to może jest podpisanie umowy? Liga.
I tak jak powiedziałem, ja już za każdym razem powtarzałem w każdej konferencji, że play-off robi się swoimi prawami, każdy mecz to jest każdy mecz, bez względu na mecz poprzedni, czy jest 3-0, czy jest 2-0, czy jest 1-0 wynik. Po prostu trzeba walczyć, walczyć od samego początku do końca. I tak jak dzisiaj było to widać, tak wyglądało się, że bardzo agresywnie bronił, na obronie, no i niestety przyszło nam się spotkać z kolejnym ciężkim meczem i z determinacją Jastrzębia i postawiło wszystko na jedną szalę i musieliśmy do końca walczyć i no chwała chłopakom za to, że po raz kolejny w tym play-offie pokazali serce, charakter, ambicje, pokazali, że są drużyną, że potrafią walczyć do końca i że są wśród tych zawodników liderzy, którzy potrafią w odpowiednim momencie i w decydującym momencie przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę i tak jak powiedziałem, no, na pewno ogromne gratulacje dla całej drużyny.
2 minuty do końca wycofają bramkarza.
No to 3-2-1, 3-2-0 to...
Jest.
Szanowni Państwo, wszyscy wstajemy o 35 minut do końca meczu.
Finalista Pucharu Polski, Ciarko PLS Sanok, szanowni Państwo, wszyscy razem tutaj nagle nie słyszeli historii sanockiego hokeja.